Czwarty odcinek The Amazing Digital Circus poświęcony melancholijnej Gangle okazał się wyjątkowo emocjonujący. Rozwój postaci w tym epizodzie jest prawdopodobnie najlepszy ze wszystkich dotychczasowych, co skłania do głębszej analizy. Co tak naprawdę kryje się za dziwacznym i kruchym zachowaniem Gangle? Jaka jest jej prawdziwa osobowość? Czy jest w niej coś więcej niż widać na pierwszy rzut oka? Czwarty odcinek obfituje w intrygujące nawiązania i ukryte smaczki, które rzucają dodatkowe światło na fabułę i dynamikę postaci. Już na samym początku widzimy nawiązanie do rogu jednorożca Pomni, zaczerpnięte ze starego komiksu Gooseworx. Ten subtelny detal może sugerować pochodzenie Pomni lub być zabawnym hołdem dla fanów. Ponadto dowiadujemy się, że Caine skrupulatnie przygotował listę propozycji miejsc na przygodę. Jedną z nich jest jadłodajnia, co wydaje się bezpośrednio odzwierciedlać preferencje Gangle. Sugeruje to, że Gangle może mieć większy wpływ na dynamikę grupy niż początkowo sądzono. Kinger z kolei rezygnuje z udziału w przygodzie, decydując się pozostać z Zooble. Choć na pierwszy rzut oka wydaje się to nieszkodliwe, rodzi pytania o stan umysłu Kingera. Zwiastun sugerował niepokojący stan postaci, a jego obecne zachowanie, choć pozornie normalne, wydaje się podejrzane, zwłaszcza że wciąż nie znamy prawdziwego powodu jego działań. Odcinek przywraca również kilka starych NPC-ów, dodając warstwę nostalgii i złożoności. Powracają postacie takie jak Glowing Queen i jej dzieci, czy Orbsman, postać z poprzednich przygód przed pojawieniem się Pomni. Warto zauważyć, że postać Orbsmana nie została jeszcze szczegółowo rozwinięta, co pozostawia miejsce na pogłębienie jego historii w kolejnych odcinkach. Choć odcinek skupia się na Gangle, inne postacie również mają swoje momenty. Zooble błyszczy życzliwością i pozytywnym nastawieniem do Gangle, oferując jej wsparcie. Ragatha przechodzi transformację po kontakcie z sosem głupoty, a jej zachowanie sugeruje, że nie jest do końca szczera. Być może w piątym odcinku poznamy jej prawdziwe motywacje. Jack zaskakuje, łagodząc swój szorstki charakter i okazując Pomni troskę. To rzadki moment, w którym Jack stłumi swoją arogancję, prawdopodobnie z powodu wcześniejszej kary. Wróćmy do Gangle. Z nową, niezniszczalną maską wydaje się weselsza i pewniejsza siebie. Czy jednak ta nowo odkryta radość naprawdę zmieniła jej osobowość, czy jest to tylko powierzchowny efekt maski? Historia zaczyna się od szyderstw Jaxa, który niszczy komediową maskę Gangle. Zooble interweniuje, dając jej nową plastikową maskę. Od tego momentu nastrój Gangle diametralnie się zmienia. Staje się szczęśliwsza, bardziej optymistyczna i pewna siebie. Przyjmuje rolę szefa, przydzielając zadania i ustanawiając zasady. Ta nagła transformacja rodzi pytania o wpływ czynników zewnętrznych, takich jak maska, na osobowość Gangle i o to, czy ta zmiana jest trwała.
Jax, który wcześniej dominował nad Gangle, teraz nie jest w stanie tego zrobić. Kiedy pyta, co mu zrobi, Gangle faktycznie działa, pokazując asertywność, której wcześniej u niej nie widzieliśmy. W tym odcinku Gangle była nie tylko wesoła, ale momentami wręcz niepokojąca. Jej nowe zachowanie, choć na pozór komiczne, ma w sobie coś głęboko niepokojącego, szczególnie gdy zdejmuje maskę i zaczyna płakać lub okazuje smutek, nosząc szczęśliwą maskę. Ostatecznie Gangle decyduje się odrzucić maskę. Ten moment jest szczególnie niepokojący, ponieważ mimo szczęśliwej maski, Gangle nadal wydaje się smutna. Ostatnia scena jej zmiany odzwierciedla chaos i emocjonalne napięcie w jej wnętrzu. Złowieszcza muzyka w tym momencie jest prawdopodobnie bardziej intensywna niż motywy grozy z trzeciego odcinka. Pomni pomaga Gangle, oferując, że dokończy jej zmianę. Kiedy Gangle odchodzi, wydaje się wyzwolona nie tylko od obowiązków, ale od czegoś głębszego. Uświadamia sobie, że wcale nie potrzebuje komediowej maski. Po raz pierwszy szczerze się uśmiecha, wydając się naprawdę szczęśliwa, będąc sobą. Gangle nie zakłada z powrotem komediowej maski. Pozostaje ze swoją prawdziwą twarzą, która jest smutna. Nie zmienia emocji, a jedynie ukrywa się za maską. To kluczowa cecha jej osobowości. Ukrywa swoje prawdziwe ja, co powoduje u niej ból i smutek. Na szczęście są ludzie, którzy ją wspierają. Pod koniec czwartego odcinka Gangle robi pierwszy krok w kierunku samoakceptacji, co odzwierciedla jej szczery uśmiech. Nowa maska nie zmienia osobowości Gangle, a raczej całkowicie tłumi jej emocje. Pewne zwroty wydają się wywoływać u niej załamanie. Ragatha jest często nietaktowna, a Jax sarkastyczny, ale to Gangle jest przez nich głęboko dotknięta. Jej delikatna dusza jest krucha jak jej komediowa maska. Gangle wspomina, że kiedyś była kierownikiem zmiany, choć nie wydaje się, by dążyła do tej roli z wyboru. Ujawnia również swoje hobby – rysowanie i marzenie o zostaniu twórcą komiksów internetowych inspirowanych mangą. Tragiczne jest to, że nie wierzy w swoje marzenie. Kiedy mówi, że marzenia są wspaniałe, ale są całkowicie niemożliwe, więc przestań próbować, wydaje się, że mówi to do siebie. Uwierzyła, że jej aspiracje są nieosiągalne, co podsyca jej brak pewności siebie. Być może w poprzednim życiu Gangle była źle traktowana, zwłaszcza podczas pracy. Przez łzy i ból wspinała się po szczeblach kariery, aby zostać menedżerem, ale nie z wyboru, a z konieczności. Spędziła życie, tłumiąc emocje, aby odnieść sukces, ale to sprawiło, że czuje się nieszczęśliwa. Niekończąca się zmiana, w której utknęła, wydaje się symboliczna dla jej poprzedniego życia, w którym nieustannie znosiła cykl bólu i ukrywania swoich prawdziwych uczuć. W odcinku pojawia się subtelny wizualny detal. Łzy na jej smutnej masce zaczynają blaknąć, choć ona sama pozostaje taka sama. Jak mówi Zooble pod koniec, znajdziemy coś lepszego. I jest jasne, że nie mówią o masce. Wierzę, że Gangle odniesie sukces. Powoli, ale pewnie stanie się bardziej pewna siebie, przestanie skupiać się na negatywach i nauczy się szczerze uśmiechać bez żadnych komediowych masek.